Kidawa o sprawie Nowaka, to jest po prostu skandal. Małgorzata Kidawa-Błońska o sprawie Sławomira Nowaka, to jest skandal. To nie była zbiórka, to była pożyczka udzielona przez osoby prywatne córce pana Sławomira Nowaka, mówi o kaucji za Sławomira Nowaka wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska. To nie była zbiórka, to była pożyczka udzielona przez osoby prywatne córce pana Sławomira Nowaka, powiedział Kidawa-Błońska na antenie programu Trzeciego Polskiego Radia. To jest wszystko pożyczka. Na każdą kwotę była podpisywana umowa, od każdej kwoty był odprowadzany podatek, czyli zgodnie z prawem obowiązującym w naszym kraju, powiedziała. To jest po prostu skandal to, że prokuratura tyle czasu prowadzi śledztwo, nie jest w stanie postawić zarzutów, to jest po prostu skandal. Jeżeli prokuratura uważa, że sprawy były tak poważne, to ta sprawa powinna już być wyjaśniona w sądzie, podkreśliła. Nie można człowieka trzymać w więzieniu, nie mając przygotowanego aktu oskarżenia. Dlatego bardzo chciałabym, żeby sprawa Sławomira Nowaka znalazła się przed sądem, żeby to sąd ocenił jego winę, a nie prokuratura, dodała. Sprawa Sławomira Nowaka. Prokuratura zarzuca Nowakowi m.in. pranie pieniędzy 5 milionów złotych i płatną protekcję w czasach, gdy pełnił funkcję szefa gabinetu politycznego premiera oraz był ministrem transportu, budownictwa i gospodarki morskiej. Prokurator okręgowy w Warszawie poinformował w poniedziałek, że akta oskarżenia wobec Nowaka niebawem zostanie skierowany do sądu. Nowak przebywał w areszcie śledczym od lipca ubiegłego roku. W kwietniu Sąd Okręgowy w Warszawie nie przedłużył aresztu i zastosował wobec Nowaka wolnościowe środki zapobiegawcze, dozór policji, zakaz opuszczania kraju połączony z zatrzymaniem paszportu oraz poręczenie majątkowe w wysokości 1 000 000 złotych. Nowak opuścił wówczas areszt. Prokuratura złożyła zażalenie na decyzję Sądu Okręgowego. Sąd Apelacyjny w Warszawie zdecydował 2 czerwca, że Nowak ma wrócić do aresztu śledczego, chyba że wpłaci poręczenie majątkowe w kwocie 1 000 000 złotych, na wpłacenie których miał czas do 18 czerwca. Pieniądze złożone przez córkę Nowaka wpłynęły na konto Prokuratury Okręgowej w Warszawie w połowie czerwca. Sąd apelacyjny zdecydował, że prokurator nie może się odwołać od jego decyzji o zastosowaniu wobec Nowaka tzw. aresztu warunkowego, zamiennego na 1 000 000 złotych poręczenia majątkowego. Zastrzeżenia prokuratury na początku lipca rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie przekazała, że przyjęcie przez prokuraturę poręczenia za Nowaka uzależnione jest od pozytywnej weryfikacji źródła pochodzenia wpłaconych środków.
Pełnomocnik córki Nowaka przekazał wówczas, że środki w kwocie miliona złotych wpłacone jako poręczenie majątkowe pochodzą z legalnego źródła, z pożyczek udzielonych przez OK. 60 osób, a prokuratura nie ma prawa uzależniać przyjęcia poręczenia majątkowego od zweryfikowania tych danych, bo przepis, na który się powołuje, wszedł w życie 22 czerwca, a pieniądze wpłacone zostały tydzień wcześniej.